Na granicy w Medyce funkcjonariusze znaleźli nadwyżkę papierosów u podróżnych wracających z Ukrainy.
Panie kierowco, co to za papierosy?
Co Państwo tutaj macie?
Ja tych marek nie znam, tych ukraińskich, nie wiem co to.
Pięć paczek dodatkowych.
Czy jeszcze Państwo coś macie?
Proszę szukać, ale dużo pan już nie znajdzie.
Idziemy dalej. To jest Państwa norma, tak?
Generalnie można tak powiedzieć.
Okej, to jest raz, dwa. A gdzie nie norma? Jak można tak powiedzieć?
Co tam masz?
No pan ma, mam normę tutaj Państwa. trzy zero siedem.
Wnuczka ma wesele i no, chcieliśmy trochę no, jakoś jej pomóc i...
No trzema flaszkami Państwo nie pomożecie, aczkolwiek pamiątki dobre, bo dobry kozak tu wody pije. Z...
Ja myślałem, że to papież, ale...
<laughs> Rozumiem. Państwa koło ratunkowe.
Jest tu tyle rzeczy, że jeszcze sporo towaru można znaleźć.
O i kolejna butelka wódki. Proszę Państwa, cztery butelki to już jest za dużo.
A ileś tych butelek tam włożył?
Ja nie pamiętam, bo to się nie naraz składało, tylko tak.
Sukcesywnie się wyspowiadaj od razu, bo będzie większy problem.
Tutaj widzimy jeszcze jedną butelkę włożoną między pudełka.
Jasny gwint.
Nie jest to jakoś specjalnie schowane, wręcz powiedziałbym, że w zasadzie leży na wierzchu pomiędzy wszystkimi innymi towarami.
Czuję coś, czuję, że tam jeszcze coś zmajstrowałeś, wiesz?
Krzysiu, znalazłem kolejną normę.
Ojej, ojej.
Znowu wódka z papieżem.
Mówiłam, mówiłam.
A tutaj jest piąta.
No, przed chwilą wyjąłem właśnie.
Proszę Państwa, ile Państwo macie tego wszystkiego?
Ja dokładnie nie pamiętam, no ale
A przepraszam, tylko zapytam, y, sanatorium, tak, pod jakim kątem?
pod kątem rehabilitacji.
Rehabilitacji fizycznej, tak?
Tak jest.
Rozumiem.
No to jak mówiłem, to, to na wnucz, wnuczce, na, na, na wesele.
My generalnie nie
Ale my tutaj nie przeszkadzamy w weselu w żaden sposób, my staramy się nawet pomóc.
wielki przemytak, to idzie tir.
Proszę Państwa. Nie, proszę Państwa, ile jest wszystkich papierosów? Ile tych suwenirów Państwo macie?
Panie władzo, ja naprawdę nie wiem, nie są to jakieś ilości sprzedażowe, no.
Aha. A jaka jest norma przewozowa przez granicę?
Kolejna butelka alkoholu.
Czy jesteście Państwo świadomi?
No nie, no, no trochę, trochę prze, przesadziliśmy, no to fakt, no.
To już, to już cztery. Tyle czasu gdzieś unikałeś mnie, gdzieś znikałeś, a, a, a ty oporządzałeś auto.
Pewnie Państwo liczyli na to, że ktoś spojrzy na nich jako zwykłych podróżnych, którzy jeżdżą sobie po świecie, nie wożą żadnej kontrabandy, a tutaj taka niespodzianka. No, bywa i tak. Pięć kartonów i pięć paczek. pięćdziesiąt pięć paczek.
A tu panowie zabierają, czy będziemy płacić za...
No zabierają, no.
E, inaczej, panowie tego nie zabierają. Panowie to zajmują w związku z procedurą celno-skarbową, którą tutaj się wykonuje.